Gdzie działać? Gdzie być widocznym? Z własnego doświadczenia mogę Ci powiedzieć, nie skupiaj się na wszystkim naraz. Nie dasz rady pisać artykułów na blogu, pisać artykułów na Facebooku, nagrywać filmów na YouTubie, na TikToku i jeszcze wrzucać zdjęć na Instagrama. Nie dasz rady tego robić, chyba że masz za sobą kilku ludzi, którzy robią to za Ciebie. Skup się, jeśli zaczynasz, skup się na YouTubie. Jesteś, jeśli jesteś trenerem personalnym, kucharzem, skup się na YouTubie. Nagraj materiał na YouTube'a co jakiś czas. Daj jakiś content, jakieś rady. Jeśli masz już materiał na YouTubie, możesz to bez problemu wrzucić w pół minuty na tablicę na Facebooku, na swoim fanpage'u. I tak samo potem możesz wrzucić na swojego bloga. Wtedy masz trzy, trzy miejsca wypełnione swoją treścią. Z automatu Twój kanał na YouTubie, film z YouTube'a jest wrzucony na Facebooka, na fanpage i masz aktualnego bloga. Nie skupiaj się na wszystkim naraz, bo tego nie ogarniesz. To taka rada ode mnie na koniec. Życzę Ci powodzenia. Dziękuję, że wytrwałeś do końca. Życzę Ci powodzenia i daj znać, yy, czy moje rady jakoś wykorzystałeś.